Witam wszystkich. Dostaję ostatnio bardzo wiele pytań o suplement, który stosuję, a więc o Somatodrol. Stosuję go już od jakichś czterech czy pięciu tygodni. Dużo osób pyta się, czy widoczne są efekty, czy dobrze się czuję, czy można go brać z różnymi innymi suplementami. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało. A przez to, że dużo osób jest ciekawych, jak wyglądam, ponieważ no, jakoś nie pokazuje się zbyt dużo, a więc najlepiej będzie chyba, jak się zaprezentuję. Będziecie mogli sami ocenić, czy wyglądam dobrze, czy niedobrze. Mi to ciężko ocenić, bo widzę się cały czas. A więc zrobimy teraz małą prezentację.
Yeah! To Koty, Busy, S P Mafia. Znowu co to studio? Ja, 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 to dziwko. A. Tyle we mnie małolactwa, chcę polatać na rotacjach. Tu nie chcą mnie na pomadkach, bo chcą poczuć smak bogactwa. Ale to nie tak, kochanie, że ja niby nie wiem, co robić bez monet. To tylko mało widzący wizjoner, pewien dwudniowy milioner. Podrzucam se piątaka i nabiera rotacji. Nie zdążyłem go złapać, skończył w kanalizacji. Co z tego, że ostatni, pomnoży swego rap mi. W tym zoo mam sporo dogadki, codziennie wychodzę z klatki. Nie potrzebujemy łaski, ty, jak coś cię boli, to zamknij ryj. Rób sobie swoje i daj mi żyć. I tak to ja wezmę hajsy z płyt.
Jak widzicie i możecie sami ocenić, jakiej strasznej <laughs> tragedii i lipy nie ma. Mogę dodać, że ważę obecnie jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem kilo, a więc jak na sylwetkę fit jest to dość dużo. Ale to dlatego, że mam jakieś metr dziewięćdziesiąt, więc jedno z drugim no, jakoś ze sobą się zgrywa. Mogę tylko jeszcze dodać, że obecnie z ef-, z efektów stosowania Somatodrolu jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, jak to będzie, y, szło dalej. Będę stosował go cały czas, a więc obserwujcie moje poczynania z Somatodrolem. A może jak zrobię jakąś fajną formę, uda mi się wtedy wyjść na jakieś zawody albo jakieś konkursy, bo jest teraz tego bardzo dużo. A więc do zobaczenia, trenujcie razem ze mną i robimy formę. Na razie.